Cześć, siemanko, z tej strony Emoji, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie drugiego, czekajcie, zrobimy, dobra, będziecie widzieć, no, zrobimy sobie, to nie moje, zrobimy sobie drugiego Q&A, więc, no, możemy przechodzić. Co? Pierwsze pytanie. Kiedy będę nagrywał z kamerą? Kamera, jak dobrze pójdzie, to będzie w poniedziałek? Mikrofon tak samo. Czy myślałeś o innej nazwie? Niku na YouTubie. Tak, myślałem. Kiedyś było też Lolek było, miało być. Później miał być Emoji sam, później miało być AliExpress. No, wiadomo. Oczywiście przepraszam, mogę powiedzieć. Kiedy odcinek z Far Cry'a 5? Ogarnę sobie mikrofon, wtedy będzie odcinek z Far Cry'a 5. Mikrofon, fajna zniżeczka na sklepie Genesis, polecam. Jakaś nowa seria. Nowa seria, możliwe, że będzie z Cyberpunka, Watch Dogsa Legiona, Call of Duty Modern Warfare, Assassin's Creed Valhalla, Hitman 2, GTA 4, Red Dead Redemption 2, Forza Horizon 2 albo Among Us. Nie wiadomo, może być jeszcze Skoda, może być jeszcze z Fortnite'a. Możecie pisać ogólnie w komentarzach. Ulubiona gra. Moja ulubiona. Napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona gra. Możecie zostawić łapkę, subika. Będę wiedział, że chcecie więcej takich odcinków. To pierwszy film, w którym żebram o łapki i o suby. Możecie zostawić dla mnie. Ja jestem biedakiem, robakiem, nie stać mi na łapki w górę. Okay. Czy nagrywasz coś ze swoją ekipą? Powiem wam tak. Będzie może odcinki z CSK, z czegoś innego, z Minecrafta, z ekipą. Albo jak kupię kamerę, to będą odcinki właśnie z ekipą. Gdzieś tam będzie to. Czy będzie Minecraft? Tak, będzie Minecraft. Rockstar Launcher, Crystal Launcher już jest. Mam fajne domki. I jak będzie premium Mojanga, to wtedy będzie Minecraft z ekipą na Hypixelu możliwe. Czy będzie daily? Powiem wam tak. Będzie daily, jeśli się ogarnę i będzie mi się chciał wrzucać filmy. Jaka jest twoja największa wpadka? Nie wiem, czy na YouTubie, czy na czym.
Ale ja mam dużo wpadek. Ja mam dużo wpadek ogólnie. Więc nie chcę wam wymieniać. I czy pokażesz kiedyś swoje stanowisko? Możliwe, że kiedyś pokażę. Możliwe. Możliwe. Kolejne pytanie. Czy będziesz zmieniał coś w swoim stanowisku? Po dłuższych rozmyśleniach na pewno będę musiał po jakimś tym zmienić klawiaturę. Mikrofon jeszcze nie. Mikrofon, fotel. Boże, mikrofon, klawiatura, fotel, może słuchawki, ale słuchawki mam teraz dobre. Więc no, fajnie, fajnie. Ostatnie pytanie tego odcinka. Czy będą nowe skiny do CS-a? Ja tu mam, ogólnie sobie zrobiłem, żeby ten. Wymieniam wam bronię. Chodzi tak, bo mam to takie, nie wiem, czy to w ogóle zrobiłem. Czy nazwa broni, StatTrak, czy jest, czy nie? Jakość, nazwa skina, czy jest z naklejkami? I czy na pewno kupuję? P90, StatTrak, tak. Po testach, elitarny, naklejka nie, kupuję na pewno. Tek, bez StatTraka, lekkie zużycie, Izak, nie wiem, bez naklejek, kupuję na pewno. AUG, bez StatTraka, po testach, Stymfalidy, bez naklejek, kupuję. 5-7, bez StatTraka, po testach, Małpi Biznes, bez naklejek, kupuję. AK-47, bez StatTraka, po testach, szmaragdowe pręgi, naklejki i kupuję. M4A4, bez StatTraka, po testach, Smoczy Władca. Naklejka na pewno będzie jedna na tym, ale nie wiem, czy kupuję na pewno. M41S, na pewno StatTrak, po testach, szkło ołowiane, bez naklejek kupuję na pewno. USP bez StatTraka, po testach, kora mózgowa, bez naklejek, nie wiem, czy kupuję na pewno. AWP, StatTrak, po testach, łapa, bez naklejek, kupuję na pewno. Ale to jeśli ogarnę sobie rzeczy. Więc jakby to jest koniec tego 5-minutowego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Nara!